Siemaneczko widzowie, z tej strony Robert i dzisiaj będę testował boty na trybie Rocket League. Zobaczymy, czy można się podszkolić na botach. Zagramy sobie dwa na dwa, zagramy sobie trzy na trzy, dwa mecze i wtedy będziemy kończyć. Po prostu chcę zobaczyć, czy boty są jakieś dobre i w ogóle. Aha, Kuba bot. Nie wiem dlaczego. Może coś tam ustawiałem niechcący. Okej, bumpuję dwa razy. Tutaj bam. Pójdzie. Ale za mocna piłka. Nasz bot nie wierzy na ściankę. Ja wezmę to. Okej, wezmę to tak. Bumpuję naszego tutaj oponenta. Cofam się, wjeżdżam na backboarda. Odbijam piłkę. O, o. Odbijamy to. Utrzymuję to. Odbijam do przodu. Uderzenie. Fejkuję. Naszego nie dobija. Utrzymujemy. Na ściankę. O! Piękny lobik nad przeciwnikiem. Double jumpem. Odbijamy to do boku. Już to bierze? Ajajaj, to był dobry strzał. Weźmie to? Broni to. Utrafiam. Boostem w dół. Okej, fejkuję to. Bo boty O, właśnie. Chcę dostać z mojego. Zobaczyć, czy boty też umieją dać ładne piłki, no. Taką piłkę, jakbym dostał, nie pogardziłbym. Ładny. Biorę to na bok. Biorę to. Dobra. Biorę setę. Wbijamy to tak. Nasz to weźmie. Trochę polecę. Ajajaj, tutaj taki. Co będzie? Uderzam tak. Nasz to dobija. Nice. Ładnie. Ja tu dałem też piękną piłeczkę. No, w buście dało radę dojechać. Okej. Nikt nie pilnował bramki. Ja też mogłem uderzyć tą piłkę niż fejkować. Bo widziałem, że mój jedzie. Dobra, biorę. Nie biorę sety, nie biorę sety. Wolę to trafić, ale nie umiem trafić tej piłki niestety, widzowie, no. Pierwszego się udało zablokować, niestety drugiego, no tutaj z... prawie. Fejkuję. Wjeżdżamy tak. Dostaję bumpa. Tyłem. Teraz podjadę tu. Dobra. Nie odbijam. Pojadę lekko do tyłu. Teraz podjadę, bumpuję. Oczywiście, no bo odbijam to jeszcze do od backboarda. I wystawiam na mojemu. Ciekawe, co zrobi. Uderzył! Broni i dobija to i mamy cztery dwa. No dałem mu pięknego pasa do środeczka, którego no uderzył, ale no dobił na szczęście. Okej.
Bam. O nie. To jest nie ma im. Sobie podlecę to od drugiej strony, bo myślę, że niestety zła kamerka. Okej, okej, okej. Dostaję. <laughs> To było ciekawe. Nie powiem, że nie. Nigdy tak jeszcze chyba gola nie strzeliłem. <laughs> Że dostałem bumpa w piłkę. Tak na blachę. Biorę to do dołu. Wprowadzam akcję od ściany. Biorę z boostem. Wybicie. Biorę to jeszcze tyłem. Bo boimy dać taką piłkę. Okej, tutaj ciekawe mnie. Okej, uderzamy bardzo dziwnie. O, ale z naszego sfejkowałem. No, moja wina. Moja wina, no. Myślałem, że to zdążę wziąć przed uderzeniem. Jedzie nasz, niestety nie uderzy dobrze. Ale spokojnie damy radę jeszcze wyjść z kontrą. Na przykład dzięki takiemu strzału wychodzimy na prowadzenie. Okej, to bardzo ciekawe jest. Co tutaj się stało? Może da radę. Dałem to pięknie mu na środek. Piękny strzał. Piękny, ale jeszcze piękniejsze podanie. Takie tutaj wyszło. No, ciężko byłoby tego nie strzelić. cztery minuty do końca meczu. Jeszcze szybko wracam. Wychodzę z akcją. Do tyłu. Ziomek. Wychodzimy tak z bumpem. O nie.
To nie był in! Jakimś prawem. Oj, wywaliłem się. Naszego nie trafiam. Cofnę do defensa, będę second manem. Jeszcze to blokuję. Takie trzeba brać. Pięknie. Ja tutaj szczerze zrobię sobie tak po prostu. Okej. Mój błąd. Okej. Okej, tu też byłby mój błąd. I okej, to był mega mój błąd. No nie sądziłem. Ja się tu zlagowałem w ogóle, bo tutaj tak dziwnie piłka poszła, tutaj też tak dziwnie chciałem podjechać. A, dobra, nieważne, po prostu jest już tak późna widzowie godzina, że już mój głowa nie myśli. Biorę to oczywiście na bok. Wyjeżdżam na to. O, okej, pięknie. No, wrzutka, którą ja wezmę. Wyjadę sobie tak na ściankę. Przylobuję jednego. Mój to weźmie, okej. Bump. Bom. No i tutaj bumpik mojego. Szedł szybki. Takie, okej. Okej. Przypomniało mi się z kolegą poza odcinkiem graliśmy se. To właśnie takiego bumpa mu zrobiłem. <laughs> I, go, i nie trafił go. Okej. Piękna piłeczka na wykończenie, na gola. I mamy już wygraną chyba. A zamiast trzy na trzy zagramy sobie, widzowie, cztery na cztery. Zobaczymy, jak się gra. Okej. Jadę sobie tu na ściankę. No wystawię. Zostaw. Bez boosta jestem.
O, bronię centymetra. Wjeżdżamy tak. Okej. Wjeżdżamy tak. Dostajemy bumpa, dostajemy drugiego bumpa. Spokojnie, jeszcze tutaj się... Okej. Weźmiemy sobie setkę. Biorę to do mojego. No i mamy gola. Mam pięć asyst na pięć asyst, ale mu taką piękną wystawiłem. Gram. Kolejna asysta. Plus sześć. Do ziemi chciałem mu dać. Tutaj sobie szybciej ją odbił. Najpiękniejsza bramka. Już nie mam tyle samo asyst jak goli, ale no. On co to przyjął, a ten co nawet tego nie wyjechał. Okej. Bumpłem. Go. Dobra, wybiłem i dostałem bumpa. Broni. Mamy dobicie. Uuu, ale widzowie, musieliście za to zostawić lajka. Taki tutaj piękna podcinka w moim wykonaniu. Cach. No, nie ma szans na wyjęcie. Te, tego możecie wam przyznać, nauczyłem się właśnie grając na botach. Dlatego jest tu jakiś chyba bot. To jest yy, kolegą chyba grałem i akurat tak nazwałem. Oczywiście nie z mister Bartkiem, tylko z innym tam kolegą. Okej. Ale weszła bramka. Gospodarze wygrywają ten mecz. Kłada się na dachu. As. siedem goli na strzelił. I zmieniamy tryb cztery. Zobaczymy, jak się gra cztery. Nie gra nigdy chyba jeszcze cztery. Grałem z S S W. cztery to w ogóle jest Inna bajka. Okej, widzę już, że będzie sporo bumpowania. Znaczy na boty nie grałem nigdy. Czwórki tak normalnie. To grałem, wow! Co nas tu wyjął? Dobra, biorę to tak. Biorę to, uuu! No niestety nie wychodzimy. Górka. Nasz ma czas. I to wchodzi. Ciekawa bramka. Ale ono od słupeczka, no mogliby to jeszcze wyjąć. Dam mu bumpa. Kot mi kradnie, on mi tu kradnie bo... Sta. To mamy, mamy coś. Dałem! Dałem, wystawiłem! Słupek. Okej, nie biorę tego, tak? Chcę poczekać. Tu. Okej. Wbiłem to do góry. I oni to strzelają sobie do bramki. I mam asystę drugą. Jezu, w każdym asyście biorę udział. Oni mają dwa strzały, dwie obrony, mamy trzy strzały i dwie obrony. Oj, tutaj poszedł teraz. Bronią. Słupek znowu bronią! Fake. No nie, no to nie był fake. Dobra, czekajcie. I tutaj piękny strzał naszego. Mogą to wyprowadzić. Gramy z tym samym, którym wcześniej. Piękne podanie i mamy cztery do zera. Nie mają z nami szans, dominujemy. Mamy dwie asysty, jednego gola, ale tutaj no niestety nasz nie trafił w bramkę, więc musieliśmy pomóc. Okej, on się cofnął do bramki, więc mówię trochę do przodu.
Biorę to w ten sposób. Yy, dobra. Nie trafiamy. Ale spokojnie wyjeżdżamy to jeszcze tak. I siedzi. Na pięknym speedzie. Mogę grać defensa tak naprawdę, widzowie. Zagram sobie defensa. <laughs> Może jednak nie, nie, no dobra, zagramy. Okej. Kolejny bam. Piękne wyzwolenie. Wow! Znowu on. Znowu on nas ratuje. Okej. Okay. Ciekawie. Nawet nie widziałem za bardzo tego gola, więc zobaczmy. Piękny tutaj bam. Poszedł, no i dobicie. Nick Helter. Okej, to będzie bardzo mocne. Tutaj dobrze wybijamy. Bam. My mamy setę, my jedziemy. Oj, oj, i to jest kontra chyba na gola. Nie, słupek. Nasz to jeszcze bierze słupek! Broni! O, nie uderzyli po prostu. Ale to pięknie. Jeszcze tu starają się. W drugą stronę zawsze mają. O, już kot dostaje. Wszyscy dostają piękną. Ojeju. Widzicie? Helter. Ale ten Helter to gra dobrze, on ma cztery obrony! Ja nie mogę. Okej. I to jest gol. Siódemeczka! Helter, jak się czujesz? Takie podanie. Trzy asysty, ja nie mogę, ale ja dominuję. sześćset punktów już. S.
Full. Kot broni jakoś. Na imponująco, przecież co. Dużo punktów i to jest gol. <laughs> Ja nie mogę. Ile mamy? Sześć asyst? Biega, będę gościu sam swoją przepraszam. Znowu do nich leci, oni mają znowu problemy. Bump do bramki, dzięki ziomek. Colt. Teraz poczekamy. Poczekajmy, poczekajmy. Bronimy. Od Scotta strzał. Nie wyjeżdżamy, bo to będzie głupie. O, o. Okej, okay, broni to Scott. Ale może. Okej, lobik wyszedł. I lecimy teraz z atakiem. Ale Helter znowu gra. On cały czas gra w tej grze. Helter. Helter zostanie zupełnie jakoś najlepszym u nich. Jak nie będzie, to <laughs> i tak się nie, nie zgadzam, bo Helter ewidentnie zasłużył. I trafili w piłkę. Moi. Bronimy to do boku. Już cztery obrony. Helter jedzie. Big. What the heck? Co tam się stało? Wow. Okej. Okej. Ratujemy się cały czas. Helter blokuje. Helter to wziął jeszcze. Okej, okay, co oni tam zrobili? Aha. Naszego wysadzili i grają już dwójkę tam na. Nie uderzą to jeszcze? Może? O kurde, to jest in? Nie wierzę. O kurde.
Widzowie, zróbmy teraz taki myk. Minuta i kto strzeli, wygrywa. Bo mają jakieś problemy. Ja gram na defensie. Ja siedem. Ja zero pięćdziesiąt sekund. zero zero i kto strzeli. I to będzie chyba dla nas, ale tutaj ten i chodzimy strzeli to nogą. Ale to nie wybronił się. I teraz teraz Dobra. Nie wiem, co to było. dziesięć sekund. I mamy tak.
Okej.
Teraz na drugą głowę. Tak, na pierwszej. Tak, ale ja nie mogę strzelić. No już. Nie. Nie mogę. Mam
Zaglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.